Siemanko, witam wszystkich. Dziś jadę wam pokazać, kurczę, gdzie mieszkam. Tu ten mój region, miasteczko dalej i tam pokażę wam, gdzie chodzi się przeważnie wykąpać w morzu, bo tam jest taka mniejsza trochę, ale tak jedyna chyba tutaj taka plaża. A to na miejscu już wszystko pokażę. Zapraszam na materiał. Dojechaliśmy i znowu coś nowego. Postawili kasowniki na parking. Są to takie. Tak więc co roku są jakieś nowe opłaty w Niemczech i zakazy, i kary, i tak dalej, i tak dalej. Tu możemy sobie to wszystko też załatwić przez internet. A jak się nie ma zapłaconego, no to są kary, nie? 36. A jak jeszcze ktoś kamping postawi i przez noc tu posiedzi, to i 66, z tego co rozumiem. Jesteśmy teraz tutaj. I co oni chcą? O, co od razu chcą, żeby sobie wprowadzić numer rejestracji. I teraz godzina 50 centa i to mi w zupełności wystarczy. Także biorę sobie to. Dobra, zapłacimy sobie kartą. I wyskoczył nam bilecik. No i tyle.
Druck das doch aus.
Eine Stunde 50 Cent.
Champions.
Także jesteśmy już nad wodą. Na szczęście jest woda. Nie ma odpływu, także będzie można. Na jedno to dobrze, na drugie źle, bo jestem tu z córkami, a ta młodsza zawsze sobie zbiera muszle. A jak nie ma odpływu, no to jest mniej muszli. Po prostu. Jest parę ludzi, jest woda. Morze Nordsee, Morze Północne. I to taka jedyna z lepszych plaż. Sztucznie nawożony piach, bo takich plaż w ogóle tutaj nie ma. Tam dalej stoi jakiś statek. Tam jest rafineria, tankuje sobie do pełna. A my o tutaj. Zobaczymy, jak to wygląda w zimę.
Tu jest taka plaża, gdzie właśnie w lato jest bardzo dużo ludzi. Potem trochę dalej mamy FKK, czyli taka plaża dla nudystów. Wszyscy są nadzy i w spodenkach, jak się tam wejdzie na przykład, to od razu się doczepiają, że dlaczego w spodenkach, to jest nie ta plaża, która jest dla ciebie, żebyś przeszedł sobie tam, gdzie są poubierani. Nie wiem, może chcą zobaczyć, jakiego masz ptaka. Nie wiem. A jeszcze dalej jest jeszcze jedna plaża i tam jest plaża dla psów. Tam można z psem. A tutaj tak to wygląda. Jeżeli jest pogoda fajna, to tam dalej widać już wyspę. Taką pod ochroną, gdzie nie ma w ogóle ludzi i nie może być ludzi. Nie można jej odwiedzać, bo po prostu jest pod ochroną i nie tylko dla natury po prostu. No tu w lato są jakieś prysznice, można kupić loda czy jakiś tam napój. A tu niedaleko zaraz, bo tu nie widać, bo jest ten nasyp taki jest, ale właśnie tam jest jeszcze taki mały port w tym miasteczku. To miasteczko obok mnie, niedaleko, parę kilometrów. Jeżeli jest sztorm, to naprawdę woda bardzo daleko podchodzi. Tutaj nawet są takie porobione podmycia, jak ta woda właśnie tutaj spływa, bo po prostu zalewa to wszystko tutaj. I tak to wygląda tutaj. Dziś pogoda taka mglista, a tam moje dziewczyny. Widać, że jest już powoli odpływ. Tam widać to ciemne, no to właśnie jest już gdzie woda była. No i teraz po prostu zaczyna się odpływ. Jak tu jest odpływ, to w niektórych miejscach można iść nawet 300 metrów z buta w morze. A my zobaczymy tu ten mały port taki. Tak to tutaj wygląda. Tam całkiem z tyłu, nie wiem czy widać ten komin, ten aktywny komin tam daleko to jest właśnie nowa elektrownia, a obok niej, obok tego komina po lewej stronie jest drugi komin nieaktywny, stara elektrownia.
Tam jak będziemy jechać, to jeszcze Wam pokażę nowy port kontenerowy, który tutaj zbudowali. A w ogóle nie ma prawie ruchów tam. Rzadko kiedy jakiś statek przypływa. Duża inwestycja, dużo kasy i chyba nie wiadomo komu to potrzebne tutaj. A stamtąd żeśmy przyszli. Tak to wygląda właśnie odpływ. Jest gute. Moja córka bardzo lubi muszle zbierać. Dziś morze spokojne.
Ich versuche dieses, ich möchte nur diese kleine Muschel kriegen. Hab. Guck. Die ist pink.
Tak więc tak to tutaj wygląda. Teraz jadę jeszcze sfilmować tak z daleka ten nowy port kontenerowy i latarnię morską i coś o tym opowiem jeszcze, bo ten port jest wybudowany nie tak dawno, a póki co kieruję się do samochodu, a dokładnie tam. No i tak to właśnie tutaj jest u mnie nad morzem, akurat z tej strony, bo jest tu dużo tego brzegu. A teraz tak Wam pokażę z grubsza. Dokładnie przyjechałem stamtąd. O. A tutaj widzimy właśnie ten port kontenerowy. Tam stoi bardzo, bardzo dużo samochodów nowych. Volkswagen i Audi. Z tamtej strony też inna marka. Ogólnie nie widać, żeby się tam coś działo. Tutaj mamy latarnię morską. Jest już aktywna. Naprawdę jak jest mgła, to świetnie wygląda ten reflektor tam u góry. I on jest skierowany tam właśnie w morze. Także fajny efekt tego jest. Tam widzimy taką końcówkę komina, to jest ta druga elektrownia już nieczynna z tyłu, a to jest nowa wybudowana, gdzie właśnie jest aktywny komin. Tam wyrżnęli cały las. Tam będą coś budować. I to na tyle dzisiaj. Ja kieruję się do samochodu.
Tam zaparkowałem. No jeszcze muszę jechać na zakupy. Filmik ukaże się na dniach. Ale dzisiaj jest sobota. I taka relacja z nadmorza. Z tej strony. Turystów dużo, chociaż jest ta pora roku. I co, trzymajcie się. I do następnego. Nara, hej, cześć.